Dzień dobry wieczór. Fajnie, że tu jesteście. Lecimy z kolejnym tematem, a dziś z tego to i Salomon nie naleje.
To jest tak dobre, że aż się tego nie chce przełykać, tylko trzymać w ustach.
dziesięć razy w ten sam po prostu sposób. To jest nudne i powtarzalne, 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 powtarzalne. Także starajmy się już, jeżeli mamy podobną scenę, czyli na przykład ubieranie pana młodego, sfotografować je w różnorodny sposób. Dzięki temu będziemy bardziej rozpoznawalni dla klientów, będziemy trafiać na bardziej świadomych klientów.
Będzie dobrze.
Jak być bezwzględnym fotografem przy wyborze zdjęć? Czy to w czymś pomaga? Jak układać materiał i jak ciąć jak maczetą,
Ogarnąć moje słowa i to, co mam do powiedzenia.
by wybierać po prostu najlepsze kadry, a nie powielać jednego tematu wielokrotnie. Selekcja zdjęć to bardzo często pomijany temat. Dlaczego? No bo obrobione zdjęcie, ładnie obrobione zdjęcie i obróbka, no to, to widać, że ktoś się napracował i to ładnie wygląda. O selekcji się dosyć mało mówi, a niesłusznie, bo jeżeli ktoś ogląda materiał złożony ze stu zdjęć i on będzie fatalnie ułożony, nawet jak ten materiał będzie dobrze obrobiony, to nic z tego, bo nie zainteresujemy widza, jeżeli będziemy mieli słabą selekcję i te zdjęcia będą źle ułożone. Oczywiście trzeba mieć najpierw na czym pracować, także najpierw trzeba zrobić sensowne, różnorodne zdjęcia, a dopiero później można selekcjonować i coś z tego wybierać. Z tego to i Salomon nie naleje.
To jest tak dobre, że aż się tego nie chce przełykać, tylko trzymać w ustach.
No, ale wracając do tematu, no to tak, musimy mieć różnorodne zdjęcia, by później móc wyselekcjonować te najlepsze i ułożyć je w ciekawy sposób. W pięciu punktach postaram się Wam opowiedzieć, jakie moim zdaniem są największe problemy przy selekcjonowaniu i układaniu materiału. No to co? Lecimy! Jeden. Powielanie tematów i ujęć. To znaczy, jak pan młody się ubiera i mamy sfotografowanego go dziesięć razy w ten sam po prostu sposób. To jest nudne i powtarzalne, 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 powtarzalne. Także starajmy się już, jeżeli mamy podobną scenę, czyli na przykład ubieranie pana młodego, sfotografować je w różnorodny sposób, z różnej perspektywy, z różnych kątów, na różnych przysłonach. Dzięki temu później ułożenie tego materiału będzie dawało nam dużo więcej możliwości, bo będziemy mogli to z tego stworzyć ciekawą historię, a nie po prostu kolejne portrety, które będą po prostu nudne. Bo jeżeli mamy kilka podobnych ujęć po sobie, to one stają się nudne, mimo że jedno zdjęcie wyrwane z tego szeregu zdjęć byłoby ciekawe i w innym ułożeniu byłoby po prostu dobre. Tak powielone podobnie, wielokrotnie, zwielokrotnione pięć dziesięć razy staje się słabe i nudne. Brak konsekwencji w wybieraniu zdjęć, czyli drugi temat. Co tu mam na myśli? To znaczy, jeżeli wybieramy zdjęcia i raz wybieramy mocne kadry, ale potem boimy się ich wybrać i nie czuć takiego naszego świadomego wyboru, to to będzie czuć, że ten materiał jest taki trochę uklejony na siłę. To znaczy, jeżeli czujemy się pewnie i będziemy wybierać po prostu co ileś zdjęć, jakieś odjechane i ciekawe zdjęcie, to ten materiał stanie się bardziej nasz. Dzięki temu będziemy bardziej rozpoznawalni dla klientów, będziemy trafiać na bardziej świadomych klientów.
Będzie dobrze.
Także konsekwencja w działaniu. Róbmy tak, jak lubimy. Za długa rozkmina przy pierwszej selekcji, czyli punkt trzeci. O co chodzi? Pierwsza selekcja to powinien być taki mocny przesiew, to znaczy powinniśmy wywalać, brzydko mówiąc, zdjęcia nieudane i tyle. I dopiero w drugiej selekcji można trochę bardziej rozkminiać, ale pierwsza selekcja powinna lecieć tak, nie, tak, nie, zdjęcia i tyle. Wybierać je jak najszybciej, by trafić do tych najlepszych ujęć potem w drugiej selekcji. Kolejny element to brak układania zdjęć po selekcji, to znaczy często jest tak, że fotografowie zostawiają po prostu materiał jak leciało, czyli chronologicznie, a to nie jest dobry pomysł, bo można by na przykład zdjęcia z wesela przeplatać po sobie, czyli raz zdjęcia z tańców, raz coś przy stołach, raz zdjęcie z tańców, ale jakieś wieloplanowe, a innym razem jakieś zdjęcia pojedynczej pary. To będzie skutkowało tym, że ten wasz materiał będzie dużo ciekawszy i będzie bardziej zaciekawiał widza, który będzie oglądał. On będzie czuł się cały czas bodźcowany czymś nowym. A jeżeli zostawimy chronologicznie materiał, to może się okazać tak, że pod rząd będziemy mieli siedem zdjęć z tańców, a potem siedem zdjęć par przy stolikach. A jakby to wymiksować, to byłoby dużo lepiej. Ostatni punkt to traktowanie selekcji jako czegoś mniej ważnego niż obróbka. A uważam, że tak nie jest. Może nie jest to, nie wiem, dużo ważniejsze niż obróbka, ale stawiałbym znak równości między tymi czynnościami, czyli między obróbką i selekcją. Selekcja to też ważny element całego procesu powstawania naszego materiału, reportażu czy jakiejkolwiek innej sesji, więc nie zostawiałbym tego na boku. A mam wrażenie, że zdecydowana większość fotografów skupia się przede wszystkim na obróbce i na efekciarstwie, a mniej na sensownym ułożeniu tego materiału. Także tutaj też bym się zastanowił. No właśnie, i takie podsumowanie. Mam piękne zdjęcia z wyjścia z kościoła, no po prostu cud, miód, para wygląda znakomicie. To wyładuję dziesięć. No nie ma nic gorszego, bo
No, God! No, God, please, no! No!
te dziesięć zdjęć może bardzo ładnych, no to one będą pewnie podobne i są z jednego momentu. Czy nie lepiej wybrać jedno, dwa, trzy,
Kurwa, no nie.
max trzy i tyle. Dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie w tym temacie. Jeżeli podobał wam się ten materiał, to zostawcie suba. Więcej materiałów znajdziecie na moim Instagramie i TikToku. Na dziś to wszystko. Mięsistych kadrów życzę i do następnego.